Hej, witam Was serdecznie na kanale mobidoktor. Dziś troszeczkę taki luźniejszy temat. Powiemy sobie o 10 smartfonach, które warto kupić. To jest odwieczne pytanie, jaki smartfon wybrać. Niestety aktualnie na rynku mamy taki posuch i nie jest łatwo wytypować właśnie 10 smartfonów, które naprawdę, naprawdę warto zaproponować. Oczywiście są flagowce, ich na pewno w tym zestawieniu nie zabraknie, ale spróbowaliśmy dla Was też poszukać te tańsze smartfony, które naszym zdaniem warto kupić. Zapraszam do naszego pierwszego zestawienia. Zaczynamy nasze zestawienie od smartfonów raczej dostępnych dla wszystkich. Takim urządzeniem jest niewątpliwie smartfon Xiaomi Redmi 4X. Polska dystrybucja sprawia, że staje się dość popularny w naszym kraju, ale ma ku temu powód. Przede wszystkim cena jego nie przekracza w tej chwili 700 zł. Do zasadniczych plusów tego smartfona zaliczamy oczywiście wygląd, jak i same wykonanie. Smartfon wykonany jest w całości z metalu, posiada dwie wersje kolorystyczne. Przede wszystkim nie sprawia wrażenia smartfona dużego. Mimo pięciocalowego ekranu telefon bardzo dobrze leży w ręce. Ergonomia stoi na wysokim poziomie. Nie możemy narzekać również na specyfikację. Oczywiście nie jest to smartfonowa ekstraklasa, ale powinna zaspokoić w większości wymagania normalnego użytkownika. Nowy, dość wydajny procesor i 2 GB pamięci RAM, do tego ekran o co prawda nie najwyższej rozdzielczości, to dobrze zbalansowany zestaw. Jeżeli jesteśmy już przy Xiaomi, nie mogło tutaj zabraknąć najnowszej propozycji tego chińskiego potentata. Xiaomi Mi 6, nowość, która dosłownie za chwilę pojawi się w polskiej dystrybucji w kwocie 1999 zł, która z czasem oczywiście powinna spadać. Wiadomo, że prosto z kraju producenta można kupić ten smartfon jeszcze taniej. Xiaomi ma do zaoferowania potężną specyfikację z procesorem Snapdragon 835 oraz aż 6 GB pamięci RAM. Do tego zaokrąglona obudowa, dwa aparaty oraz moduł NFC, który nieczęsto się zdarza u tego producenta. Na minus możemy odhaczyć jednak brak ekranu w rozdzielczości 2K, nie umniejsza to jednak ani trochę stosunku ceny do jakości. Motorola Z2 Play jest to smartfon, który dopiero wchodzi do naszych sklepów. Wielu z Was może zainteresować ten model ze względu na dostępne moduły, które można zainstalować do telefonu. Dzięki temu możemy rozszerzyć funkcjonalność telefonu. Producent przygotował kilka rozwiązań. Najciekawiej zapowiada się oczywiście Power Pack, który powiększy naszą baterię o dodatkowe 3500 mAh oraz moduł z dodatkowym głośnikiem JBL-a. Będzie też specjalny dodatek z ładowaniem bezprzewodowym oraz specjalna nakładka dla graczy. Sam smartfon posiada aż 4 GB pamięci RAM oraz procesor Qualcomma Snapdragon 626. Nie można zapomnieć, że Moto Z2 Play będzie posiadała ekran AMOLEDowy o rozdzielczości Full HD. W zestawieniu nie mogło zabraknąć jeszcze najnowszego iPhone'a 7. O tym smartfonie powiedziano już chyba wszystko przez ostatni rok. Za chwilę odda swą palmę pierwszeństwa 10. jubileuszowej odsłonie smartfonu Apple. Nie zmienia to jednak faktu, że to nadal smartfon, który jest stawiany za wzór ergonomii, jakości wykonywanych zdjęć, płynności działania, kończąc na samym designie, choć z tym ostatnim, patrząc na inne smartfony, byłbym już dyskutował. Jak zdążyłem powiedzieć, wkrótce premiera nowego iPhone'a, więc ceny siódemki minimalnie spadną. Być może będzie okazja do kupna właśnie swojego pierwszego telefonu z nadgryzionym jabłkiem. Innym przedstawicielem Apple, który moim zdaniem warto się zainteresować, jest iPhone SE. Smartfon niemal połowę tańszy od wspomnianej siódemki, ale cały czas świetnie działający. Moim zdaniem stworzenie tego typu smartfona, czyli połączenie specyfikacji iPhone'a 6s i wyglądu iPhone'a 5 było strzałem w dziesiątkę. Dzięki temu mamy bardzo dobrze wykonany, kompaktowy przede wszystkim smartfon, który powinien podziałać Wam przez najbliższe no nawet 2 lata. Pierwszy z przedstawicieli marki Huawei Honor 8, ale i również wchodzący na rynek następca Honor 9 są smartfonami, nad którymi warto się zastanowić. Przede wszystkim odznaczają się bardzo ciekawym designem. W tych smartfonach wszystko się wydaje być skonstruowane poprawnie i z głową. Specyfikacja, która bez problemu radzi sobie z codzienną pracą, podwójny, szerokokątny aparat i do tego wygląd i wykonanie, które jest solidne, a przede wszystkim ładne, choć to oczywiście rzecz gustu. Moim zdaniem jest to smartfon, który zasługuje na znalezienie się w tym zestawieniu bardziej niż każdy inny Huawei. Nie mogło zabraknąć w tym zestawieniu oczywiście telefonu LG G6, jeden z pierwszych smartfonów z niespotykanymi dotąd proporcjami ekranu 2:1. Smartfon praktycznie pozbawiony ramek. Ten telefon znalazł się w tym zestawieniu oczywiście nie tylko z tego powodu, że jest oczywiście flagowcem, po prostu podobnie jak inne w tym zestawieniu urządzenia, przyjemnie się z niego korzysta. Duży, przejrzysty ekran, specyfikacja, multimedia, do tego cena tego telefonu cały czas spada i już dziś możemy go kupić w kwocie poniżej 2000 zł. Sony Xperia XZ Premium to tegoroczny flagowiec tego japońskiego producenta. Osobiście miałem okazję go testować całkiem niedawno. Sony stworzyło solidny smartfon, który bezpośrednio konkuruje z najlepszymi. XZ Premium odznacza się przede wszystkim znakomitymi multimediami oraz nagrywaniem filmów w 960 klatkach na sekundę, co daje zadziwiające efekty podczas kręcenia. Do tego potężna specyfikacja i ekran o rozdzielczości 4K.
Nie wszystkim za to może się podobać wygląd, ale to oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, rzecz gustu. Przyszedł czas i na Samsunga. Nie myślicie przecież, że zabraknie go w tym zestawieniu. Rozpoczynamy od flagowca z poprzedniego roku, Samsunga Galaxy S7. Po premierze jeszcze wcześniejszego modelu S6 właściwie rozpoczęła się dominacja tego producenta na rynku. S7 w stosunku do S6 została udoskonalona o wszystkie aspekty, które trapiły poprzednika. I tak dostaliśmy wodoszczelność, port na kartę SD, umieszczono wydajniejszy procesor, fantastyczny, jasny aparat. Samsung Galaxy S7 i S7 Edge to do dziś z powodzeniem mogą konkurować z aktualnie produkowanymi smartfonami. Niestety nadal trzeba za nie trochę zapłacić i to jest chyba ich jedyna wada. Na koniec przedstawiam Wam oczywiście Samsunga Galaxy S8, innowacja na rynku, mimo że od premiery minęło już prawie pół roku i to nadal niedościgniony wzór. Na uwagę zasługują zakrzywione kształty oraz powierzchnia nie posiadająca praktycznie żadnych ramek. Oczywiście jak w każdym sprzęcie możemy doszukać się wad, jednak otwarcie trzeba przyznać, że design, wydajność, multimedia, a zwłaszcza aparat są aktualnie jedne z najlepszych na świecie. Zadając pytanie, który smartfon wybrać, oczywiście nie mogło właśnie zabraknąć tego modelu. Co Wy myślicie o tym zestawieniu? Jeżeli macie jakieś inne propozycje, piszcie na dole w komentarzach. Nie zapomnijcie subskrybować kanału Mobidoktor, aby sięgać po więcej właśnie takich materiałów. Przy okazji zapraszam Was na poprzednie filmy mojego autorstwa. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej!